Siema, siema kochani. E, ja dzisiaj tak spontanicznie, wcale nie miałam nagrywać, e, ale słuchałam przed chwilą Magdy Mołek i Nosowskiej Katarzyny i tak mnie, wiecie, natknęło na temat miłych, miłych dziewczynek. E, myślę o tym w kontekście miłych pracodawców, miłych restauratorów, miłych biznesmenów. Czy warto być miłym? Zależy, czy rozróżniamy to na bycie miłym i szanującym siebie, czy bycie miłym i nieszanującym siebie. Albo nieszanującym siebie, albo można by było powiedzieć, że to nawet nie jest kwestia nieszacunku, chociaż to jest brak szacunku dla siebie, ale to jest takie chęć przypodobania. One właśnie o tym mówiły, że e, myślę, że kobiety, ale nie tylko, naprawdę nie tylko, niektórzy ludzie wychowani w domach dysfunkcyjnych, e, którzy byli często też bici, czy, czy jakoś karani, czy umniejszani, czy, czy niewidzie-, niewidoczni, o, niewidoczni, mają taką tendencję, <laughs> ja to nazywam brzydko, włażenia w dupę. E, nie, no, to jest oczywiście przerysowane. E, mają tendencję wcho-, e, takiego, e, nad, naddawania, nad, nad, y, nadstarania się, nad, nadbiegania, nad, naddawania, nadbiegania, nad, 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 nad. I myśmy to w kebabie robili przez ostatnie trzy lata, nad, nad, nad. Ja w ośrodku myślę, że też miałam, e, jakieś takie tendencje do tego, żeby było miło. Mm, ten rok jest moim rokiem, nie chcę mówić czyszczenia, ale porządkowania pewnych rzeczy, ale też olbrzymiego rozwoju. Od roku jestem w coachingu, od roku bardzo ciężko nad sobą pracuję. I fajnie dzisiaj mi się słuchało tego, ym, e, tej, e, w-, tej rozmowy Magdy Mołek z Kasią Noto-, Nosowską o tym, że ważne jest, co ja. No i ja mam kla-, klarowność, wiecie, to jest cały czas teraz takie modne, klarowność, mindset, e, różne fajne rzeczy. Super to są rzeczy, ale one mówią, że nie da się połączyć bycia tą miłą w-, wcześniej z tą miłą teraz. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi? E, nie zwariowałam. Mm. Chodzi mi o to, że, ym, Ja mam mnóstwo klientów, mnóstwo, ale nie tylko klientów, pracowników, znajomych, którzy chcą być mili, bo, czują, bo czuli się w dzieciństwie nieważni, beznadziejni, yy, co tam mówią, niepotrzebni, niedoceniani, niezauważani. Mnóstwo tego, mnóstwo yy, takiego myślenia, że jeżeli ja będę miła i dam ci więcej, to ty się mną zaopiekujesz. Czyli to jest to niedokochane dziecko, które ma misję, jak ja się o ciebie zatroszczę, to potem ty się o mnie zatroszczysz. Nie ma nic bardziej mylnego, bo większość ludzi, odbiorców tego dania, to są wyłudzacze. Nazwijmy je tak, ich tak w cudzysłowie, w cudzysłowie wy, wyłudzacze. Żebym ja się, się nie pomyliła, bo ja jadę do Robertowa na przegląd. Znaczy do Wesołej w sumie. Do mojego stałego miejsca przeglądów. Tatuś mnie tam <laughs> zawiózł i tam jeżdżę. O Boże, ile lat. To taka mała dygresja. No i a propos tych nadmiłych, nad, naddających. Yy, tak jak teraz za chwilę otwieram tą aszerę, bo już ekipa wyszła, to już wam zdradzę wam trochę tajemnic też przy okazji. E, ekipa już wyszła parę dni temu. Mieliśmy super szkolenie z nowym zespołem. E, odpadły nam dwie osoby, no i wcale się nie dziwię, no bo trochę mi się przeciągnęło, e, nie z mojej winy. Więc ten zespół, który został ze mną i który ze mną zostaje, to po prostu Mistrzostwo Świata będzie. Zrobiliśmy już rozkład stołów. No mega jest, słuchajcie, mega jest. Niechcący, wczoraj jak tak stałam, bo na wczoraj jeszcze stałam, jakieś, wiecie, przywożą terminale, przywożą kasy, przywożą różne rzeczy i tak sobie stałam centralnie za barem, tam gdzie będę stała przez <laughs> następne dwa tygodnie po otwarciu, e, przy kasie. I zrobiliśmy, aszera to jest drzewo, to jest, są korzenie, to jest stabilizacja, to jest takie ugruntowanie, pewność siebie, mindset, klaryfikacja, klarowność, co tam jeszcze chcecie sobie włożyć. Ale to było genialne, bo tak za, zapadło światło. Ja mam to zdjęcie, tylko że ponieważ tam jest brudno jeszcze, to nie mogę wam go wrzucić, bo nie wygląda estetycznie. Ale padło światło, na oknie jest drzewo, właśnie drzewo aszery. I, na, i padło światło między tymi drzewami, taki blask. O Boże, mówię, no nie wierzę, no nie wierzę. Coś uroczego, taki znak. Dla mnie to był taki znak. E, super mi się podobało szkolenie, kiedy e, praktycznie rzecz biorąc e, pracownicy przejęli władzę i super, o to mi chodziło też trochę.
No ta energia mi się udzieliła i w ogóle, mm, ale też otwiera, otwarcie Aszery, przygotowania do otwarcia Aszery uczą mnie, że mm, ja już nie mam trzech lat, tak jak w Rembertowie, na e, robienie procedur, na zastanawianie się, co dać, co nie dać, na eksperymenty, e, że daliśmy za dużo, potem nas to kosztowało za dużo, e, że nie zarabialiśmy tyle, ile moglibyśmy zarabiać, bo byliśmy za mili. E, Taka, takie są fakty, tutaj nie ma co dyskutować. E, Można oczywiście to sobie przedyskutować, że no reklama, tralalala, ja tak na początku sobie to tłumaczyłam, ale kochani, reklama reklamą, a pieniądze i biznes to pieniądze i biznes. No tutaj biznesu się nie otwiera po to, żeby rozdawać pieniądze. A my niestety to robiliśmy, więc jestem od y, dłuższego czasu w trybie nie będę miła, ale nie znaczy to, że będę chamska, nie znaczy to, że nie będę rozdawać, że nie będę gościć, ale będę to robić z głową. Z, a raczej y, Nosowska, y, Katarzyna Nosowska mówiła super rzecz, a raczej ja będę w tym najważniejsza, czyli moje potrzeby, mój biznes i z szacunkiem do drugiej osoby dam to, co mam, ale tylko tyle, ile mam, a nie, że mam mniej, a daję więcej. Daję tyle, ile mam, ani mniej, ani więcej. Czy tak? No tak, no. E, rozumiecie, o co mi chodzi? Że nie można, e, to co zawsze powtarzam i wszyscy powtarzają, maskę w samolocie nakłada się dziecku, e, przepraszam, matce, a to potem dopiero dziecku. Tak samo jak pilot, który leci bez maski, nie doleci, żeby nie wiem, jak bardzo chciał was ratować. E, więc w Aszerze e, muszę to tak z głową pomyśleć, żeby to było racjonalne. Uczymy się tego food costu, e, uczymy się wielu nowych rzeczy, zwłaszcza ja. I, no i to będzie, to nie jest kwestia tego, że coś wam zabierzemy w Aszerze, bo w Itranie było lepiej, tylko to jest kwestia tego, że zrobimy to zgodnie z zasadami biznesu, a nie dorwało się dwoje dzieciaków do biznesu i sobie tam, wiecie, kebab robią, nie? Znaczy, no, zrobiliśmy pewnie kebab jak wszyscy, ale tak dzisiaj, jak teraz na to patrzę, to to wszyscy, to to nie jest wcale mądre do końca.
Tak, i fajnie też wyszło, nam wyszło na tym, na tym spotkaniu, że dół to będzie bardziej taki kebabowy, kebabownia, a góra to już będzie taka, wiecie, luksusowa restauracja, luksusowo-awangardowa nazwijmy to, tak, ale taka, gdzie można sobie, pięknie tam będzie, wiecie, jak ja, ja to już widzę w oczach. Brakuje tam jeszcze oczywiście dodatków na ścianach, na różnych rzeczach, tego wszystkiego jeszcze brakuje klimaciku. Mm. Ale ogólnie stoły już stoją, krzesła stoją, wszystko jest gotowe, znaczy gotowe. No teraz, teraz sprzątamy, elegancko sprzątamy, oni na, czekamy na sprzęt kucharski. W przyszłym tygodniu przyjedzie pierwsza partia, potem druga. Oni się u-, będziemy jeszcze w tym tygodniu próbowali się uczyć już tych dań, żeby już nie wchodzić, żeby wejść już w pełni gotowymi. I co? No i, i jak już ruszymy, to już ruszymy na otwarte koło, już jedziemy po prostu po całości. I ja nie będę miła, ja będę goszcząca. A to są, zobaczcie, dwie różne rzeczy. Goszcząca, a miła. Co to znaczy to miła? Co to znaczy to miła? Często słyszę od moich klientów, jak zaczynamy terapię, że wszyscy im mówią, że no, kiedyś to byłaś miła, teraz to jesteś chamska. Pamiętacie, to też to już mówiłam na którymś z filmików. E, teraz to ty jesteś chamska, zrobiłaś się chamska. No to ja się zrobię pewnie chamska dla niektórych. O, takie życie. Ale ja bym chciała bardziej myśleć o sobie, że staję się bardziej profesjonalna. Wiecie, bardziej by mi to pasowało. Profesjonalna. Profesjonalna. Bardzo mnie kręci ta szera, wiecie? To jest, um, to jest coś, ale w ogóle, żeby było śmieszniej, um, to jest standard, że jak ja mówię sobie, będę miała mniej pracy, to mam jej więcej. <laughs> Jak mówię, nie, o, nie rozszerzam ośrodka, to mam C V za C V. Bieg, cały czas je dostaję. Co myślicie o tym, żeby mieć muzykoterapię w ośrodku? Tego jeszcze u nas nie było. Zastanawiam się, czy muzykoterapią można leczyć. Pani podaje, że zaburzenia autyzmu i Aspergera. Ciekawa jestem, czy to da, da radę. Jesteśmy umówione na spotkanie. Chciałabym rozwinąć w ośrodku trochę, jak się uda, uzależnienia, bo wiecie, że puszcza, puszczamy. Rusza grupa dla osób uzależnionych, a uzależnień naprawdę jest dużo więcej. I zastanawiam się, czy ta działka może teraz, może teraz jest jej czas? Nie wiem.
Zobaczymy. E, jak chcecie, to komentujcie, byłoby mi miło bardzo, jakbyście komentowali. E, mam też plan, e, nie wiem, kiedy go zrealizuję, tutaj jest kwestia pewnie mojej asystentki ukochanej. E, słyszysz, asystentko moja ukochana? <laughs> Jakiś dzisiaj locik mam. E, że Patronite e, bardzo się rozwija i ja bym chciała chyba e, trochę na YouTubie, trochę na Patronite nagrywać filmików i jakoś na tym Patronite trochę zaistnieć. Na razie <laughs> nie, nie ma wpływów. Znaleźliśmy, słuchajcie, życie znalazło swój własny wpływ. Moi klienci, którzy chcą bardzo mnie wspierać, robią po prostu przelewy za sesję miesięcznie. Nie co sesja, tylko robią od razu przelew za miesiąc. Niektórzy tak zawsze robili, ale, niektó- ale to nie było powszechne. A teraz dziękuję pa- pani Magdalenie Lenie, która właśnie przelała mi sporą kwotę za cały miesiąc sesji i nie ukrywam, że dzięki tej kwocie być może kupię jeszcze trochę wyposażenia, zapłacę z jedną fakturę i to już w ogóle będzie super. Bardzo super. Więc bardzo dziękuję. Na pewno przygotowujemy cały czas ten, ten, to coś piękne, co będzie wisiało na schodach z waszymi nazwiskami, czy imionami, czy pseudo. To już zobaczymy. Więc Patronite jak najbardziej będę rozwijać, bo to jest jakaś taka przyszłość. Widzę, widzę, że coraz więcej ludzi z tego korzysta, więc pewnie ja też z tego skorzystam, jak moja asystentka ogarnie. I nie zamierzam być miła. Wiecie, wchodzimy w nowy rok. Mój nowy rok ma być rokiem wytężonej pracy, ale też tak zwanych sukcesów, czyli spijania już tak zwanej śmietanki z tej mojej ciężkiej pracy. Zamierzam to robić, zamierzam być widoczna, zamierzam się cieszyć, zamierzam, no, zamierzam robić kasę, <laughs> żeby spłacić kredyty na początek. I zamierzam się gościć, wa-, zamierzam was gościć w tym moim pięknym miejscu, bo jest naprawdę piękne. Jak jeszcze je udekorujemy i dojdą jeszcze, jeszcze fajni ludzie, bo już, so, już trzon jest i dojdą jeszcze fajni ludzie, pozamiatamy, słuchajcie, pozamiatamy, nie ma opcji. Nie ma opcji. Um, no, naprawdę jest dobrze. Jest dobrze. Patrzę, żeby nie przejechać, bo ja zawsze tutaj z reguły przejeżdżam. Eee, no dobrze. Dobra, dojechałam.
Nie bądźcie za mili, bo to się nie kalkuluje zupełnie. Bycie za miłym jest w ogóle żenujące. Za miłym. E, zamieniłabym to bardziej na bycie kulturalnym i uprzejmym. To są dwie różne rzeczy, a miły mi się źle kojarzy, wiecie? Mi się miły źle kojarzy. E, I szacunek. Pamiętajcie, kochani, o szacunku dla siebie. Podstawa, podstawa, szacunek, klarowność, czego potrzebuję i szacunek. No i jestem u mojego pana, który, którym, u którego jestem już od chyba ponad dziesięciu lat. O, może nie. A może tak. Wszystkiego Wam dobrego życzę. Trzymajcie się, buziaki. Jesteśmy w kontakcie. Będę na Patronite. A, to jeszcze, jeszcze Wam powiem. No właśnie, wszyscy to mówią, a ja nigdy tego nie mówię. E, Patronite, e, Marzena Pawlikowska, kreska Asz, Ashera, Ashera. E, mamy vouchery, pamiętacie? Przypominam Wam o moich e, wszystkich biznesach, czyli Bez Masek, Iron House, Itran Kebab i Asherka. Ashera restauracja. E, Ashera będzie za chwilę widoczna bardziej. Mm. No i cóż, jesteśmy w kontakcie. Dbajcie o siebie. A, maila jeszcze. Ashera kropka wawa małpa gmail kropka com. Gdybyście czegoś potrzebowali albo chcieli kupić voucher, albo nas wspomóc, chętnie zapraszam. Jestem z wami. Buziaki, pa pa.